Taka sytuacja. Szykuje się mały wyjazd. Ja już spakowana i czekam na transport. No hej, ja witam się z Wami w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj wybrałyśmy się na taki babski wypad do hotelu niedaleko Częstochowy. Nazywa się hotel Fajkier, miejscowość Kroczyce. Także przebieramy się i idziemy na basen. Tutaj taki widok. Otworzyłam okno dachowe. Zobaczcie, jak ładnie. Tam chyba dzisiaj jakieś wesele się odbywa. Ślicznie jest. No i my już po basenie, także było cudownie. Idziemy teraz do baru zobaczyć, co tam mają. Może jakąś sałatkę zjemy. Chwilę porządzimy i idziemy spać. No hejka, no i przyszłyśmy z pokoju. Ewa sobie wzięła rosołek, spaghetti jakieś tam. Ja sobie zjadłam sałatkę i taki był bardzo dobry barszczyk zabielany z ziemniaczkami. No i tam później dziewczyny sobie wzięły szarlotkę, spróbowałam. No była dobra, ale taka trochę dość była słodka. Także teraz mamy jeszcze chwilkę czasu. Obsługa, powiem Wam, niesamowicie Długo nam, znaczy bardzo długo nam zajęło czasu tam w tym pubie, bo chyba z 2 godziny, słuchajcie. Z jedzeniem, z obsługą, zanim pan przyniósł herbatę, zanim wodę, także nam trochę zeszło. No i teraz zrobimy sobie jakiś tam malutki drineczek, może i będziemy kończyć nasz dzisiejszy wieczór w tym hotelu. Także do zobaczenia. Pa, pa.
Si te pido un beso, ven, dámelo. Si te pido un beso, ven, dámelo. Si te pido un beso, ven, dámelo. Si te pido un beso, ven, dámelo.
Sube, sube.